Czy wiesz, że Maryja objawiła się w Polsce i mówiła po polsku? I że te objawienia są jedynymi w Polsce oficjalnie uznanymi przez Kościół? To nie legenda, to Gietrzwałd, rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy, zabór pruski, czas prześladowań wiary i polskości. Dwie proste, biedne dziewczynki, trzynastoletnia Justyna Szafryńska i dwunastoletnia Barbara Samulowska, widzą Maryję na przykościelnym klonie. Maryja nie mówi po łacinie, nie mówi po niemiecku, mówi po polsku, w gwarze warmińskiej i przedstawia się słowami: Jestem Najświętsza Panna Maryja, niepokalanie poczęta. Gdy zapytano ją, czego żądasz? Odpowiedziała jasno: życzę sobie, abyście codziennie odmawiali różaniec. I dodała obietnicę: jeśli ludzie będą się modlić, Kościół nie będzie prześladowany, a kapłanów w Polsce będzie więcej. To były czasy kulturkampfu, zamykania kościołów, wyrzucania księży. A jednak Maryja przyniosła nadzieję. ósmego września Maryja pobłogosławiła źródełko. Do dziś wierni mówią o łaskach i uzdrowieniach. To miejsce żyje modlitwą. Objawienia były badane w trakcie ich trwania. A w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku Kościół oficjalnie je uznał jako prawdziwe i nadprzyrodzone. To jedyny taki przypadek w Polsce. Dziś do Gietrzwałdu pielgrzymują setki tysięcy ludzi rocznie. Bo Maryja nie przestała wołać różaniec, modlitwa, wierność. A teraz pytanie do ciebie. Czy byliście tam kiedyś? Czy czujecie, że Maryja opiekuje się Polską? Napisz w komentarzu Gietrzwałd albo jedno zdanie, które nosisz w sercu. A jeśli chcesz odpowiedzieć na jej wezwanie, napisz Maryjo, prowadź mnie i zasubskrybuj Wiara czyni cuda, bo tu opowiadamy o wierze, która naprawdę działa.